Aaaa! Dzień dobry, to jest oczywiście Nosey Nosey i gramy sobie brązem znowu. I nie chcą mi pomóc. To jest, ten czat jest taki malutki, że ja tam nic nie widzę.
Underestimate me at your peril.
Może go nie będę wyłączał. Albo go wyłączę, albo nie będę go wyłączał.
Minions have spawned.
Kill the body.
Dobra, chyba ich przekonałem. Napisałem im OK, no ganks bot. Mam nadzieję, że ich to przekona. <gasps> Nie mam itemów! Dobra. O Boże, nie będę miał drugiego levela po tym.
Weapon of war.
Nie kupiłem itemów! To się wszystko nagrało. A on jeszcze mówi, że you can solo, nie? Jest jak to przykre. Dobra, idę po itemy. O Boże, nikt tego nie widział. No dobra, mniejsza o to. Posłuchajcie mnie teraz. Ogólnie na brązie wszystko da się wygrać.
A match made in the shadow.
Zawsze to powtarzam i zawsze będę to powtarzał. I udowodnię wam to. Ale teraz gramy sobie Kaynem. A Kayn sprawia mi ogromną przyjemność. Uważam, że to jest świetna postać. Aczkolwiek nie jest jakimś idealnym duelistą.
An enemy has been slain.
Ale jest świetny. Dobra, przyciszmy to sobie. Spróbujmy wbić drugi level. Uuu. Dobra, mamy drugi level.
What does anyway?
Ale to było głupie. Wezmę wilki, a później wezmę Reda. Mogłem go zmarnować teraz, bo nie wiem, czy do mnie nie przyjdzie ten Trynda. Zresztą nie wie, że ja taki jestem głupi, że tam nic nie zrobiłem na tym blurze, że nie miałem itemów. No dobra, to o czym chcecie ze mną dzisiaj pogadać, moi drodzy widzowie, którzy są kochani i mnie oglądają? Co chcecie wiedzieć?
I was born to initiate despair, and I love ready.
Nic? Nic nie mówicie? No dobra, to będę gadał sam ze sobą. Na topie jest sytuacja do zabicia. Teemo to jest taki pik, którego przeważnie pikują na niskich dywizjach. Bo oczywiście myślą sobie, o, skontrujemy, bo mamy blinda i jesteśmy na zasięg. Czasem to przechodzi. Ale zmusza was to do grania agresywnego. Dobra, bo ja tutaj się wywalę zaraz. Dobra, oni już wszyscy potrzebują ganków. Tak miało być od początku. To było przewidziane. Dobra, spróbujmy zabić. Dobra, mamy zawsze jakąś asystę chociaż.
Możemy mu chociaż farmę zabrać.
I let you
Tak naprawdę to głównie chodziło mi o wbicie czwartego poziomu teraz.
An enemy has been slain.
<clears throat> Dobra, teraz oczywiście mógłbym zrobić cheese, chociaż tak naprawdę Teemo nie spalił chyba żadnej summonerki. A cheese polega na tym, żeby zrobić coś chamskiego, czego się ludzie nie spodziewają. Czego w tym wypadku mógłby się nie spodziewać Teemo? No, na przykład tego, że przyjdę od razu drugi raz. Ale to nie przejdzie, bo mam 0 HP. Nie wziąłem tego pod uwagę. Nieważne, cofamy się, nie widziałem Tryndy. Czy on się w ogóle pokazał? Trynda ogólnie jest bardzo słabym gankerem, ale później może dosyć mocno wrócić do gry. Z tego względu, że jest Tryndą. A Trynda jest bijącym skurczybykiem. Nie chcę przeklinać. Dobra, wracamy do lasu. Obserwujemy mapę cały czas. No i tak patrzę na tę mapę. Może ten mit, może ten mit. Da się tu przeskoczyć? Da się tu... O, nie ma tu nic! Kto tu był? Ej, dobra, idziemy na tego mida w takim razie. Chociaż... Ja no idę na mida. Mam nadzieję, że on szóstki teraz nie wbija ten koleś. O, przeskoczył sobie akurat.
An enemy has been slain.
Cześć Wejguś, masz 0 HP i nawet nie chcesz się bić, rozumiem. To zabiorę ci za to last hity. No ten Veigar to raczej nie ma najmniejszych szans, bo Z jak wbije szóstkę, to go zmiecie z powierzchni ziemi.
without me.
Powinniśmy się tu trzymać blisko, bo może jak on zdajwuje, to może sobie zabijemy. Ale więzienie! Jezu, jaki ty masz niesamowity refleks, kolego. No jestem po prostu w szoku. Dobra, no ja wiem, że on będzie dajwował. Boję się, że on zabije Veigara i my go nawet nie zabijemy. On niezły jest, co? Widzieliście, jakiego on flasha zrobił teraz?
An ally has been slain.
Ten top jest najłatwiejszy do zabicia. Bo mid będzie feedował. My musimy się gdzie indziej nafidować, żeby po prostu tego mida później zabijać.
That is my honor.
O, siema. Tu już jest pewnie pełno grzybów. Cholera, nie jestem w stanie go zabić nawet teraz. To jest złe.
Killing spree.
O, killing spree tam słyszę. Nice. Miłe rzeczy. Miłe rzeczy, a tu będzie szóstka. 3-1.
An ally has been slain.
Czy ty naprawdę chcesz uciec Kaynowi przez ścianę?
Are they all as confident as you?
Dobra, jak chcesz to robić, to ja sobie wezmę twoje miniony. On nagle zrezygnował tak. Nie! Nie chciałem ci tego wziąć!
The rage is in your hands.
<laughs> Ej, nie mogę z tymi ludźmi, naprawdę. On padnie zaraz. Na piątym levelu się bije z szóstolevelowym Teemo, ponieważ jest cycem. Dobra, my byśmy chcieli coś zrobić. Czy autoatak jest włączony tutaj? Nie ma, a powinien być. Ogólnie polecam, autoatak świetna rzecz. Czy Z jest w stanie nas wybombić?
Their screams will echo in this place.
Chyba jest. To mnie przeraża. Dobra, przeżyję. Byłem ciekaw, ile jestem w stanie mu zrobić, ale to ulti Kayna jest bardzo słabe.
You
Ono powinno robić dużo więcej.
Lies soothe the mind, don't they?
Poza ultem zrobiliśmy mu bardzo dużo, ale jak już to ulti włączyliśmy i wyszliśmy z tego ulta, to praktycznie nic nie dostał damage.
Has been slain.
O, no i kto padł? Niespodziewana sytuacja.
Know what you want.
Dobra, pójdziemy sobie ogólnie chyba w hydrę. Dosyć szybko. Bo będę musiał masowo się wyfarmić, żeby zyskać jakąkolwiek przewagę.
will echo in this place.
Ten bot, ten bot. Na tym bocie można coś zrobić. Boże, jaki ten bot jest straszny. 23 CS do 30. Jest. Ludzie, jeśli wy chcecie wyjść z brązu, to po prostu nauczcie się dobrze farmić.
The anticipation
I wyjdziecie bardzo szybko.
is the gift.
Enemy killing spree.
Czy ktoś tu idzie?
Mastered every weapon of war.
Mam jeszcze flesza.
An enemy has been slain.
Cóż mogę powiedzieć, no. Cóż mogę powiedzieć? No to nie wiem, no. Nie wiem, co mogę powiedzieć. Mit no SS. Wow!
Was born
Dajwuję przez 40 turetów mit no SS!
I alone the remedy.
Tylko dlatego padł, bo mit no SS. Jakby był SS, to on by nie dajwował przez 40 turetów. Boże, nie, naprawdę, ci ludzie są zaskakującymi ludźmi. Naprawdę. Inteligentni młodzi ludzie. Wyciągajcie wnioski, proszę was, bo nikt za was tych wniosków nie wyciągnie.
Such an obsequious people.
Może wezmę od razu. Mogę się w czerwonego przemienić.
To be your new master.
Tylko że ja nie chcę być czerwony. Też teoretycznie powinienem być czerwonym w tej grze. Chociaż może nie.
Do not question me.
Nie, idziemy w niebieskiego. Także jeszcze sobie trochę poczekamy. Kupmy sobie budki. Więcej noży.
This is the part I like best.
Jak to mówią, ostrze noże i nożyczki, halabardy i piliczki, aparat czeski, gwoździe pineski, sztyki, patyki, dywany i guziki, trąbki, pompki, ząbki oraz choinkowe bombki, gwoździe, szpady, gołe baby, wszystko tylko dla zabawy, krawaty wiąże, usuwam ciążę, akcesoria, scyzoryki, złote łyżki i kolczyki, cegły, taczki, wykałaczki z Ameryki, proporczyki, portmonetki, parasolki, ciche szpetki, globusy, plany,
I am the weapon, you are the tool.
I soothe the mind.
szpany, czeczmany, jabłka, banany. Dziękuję bardzo, tylko tyle chciałem powiedzieć w kwestii noży. Dawajcie. Shut down.
Thrill me.
Shut down! Chcecie puszować? To jest dobry pomysł w sumie. Ale graby! Jakie dobry!
Enemy killing.
Nice! Dobra, chodźcie, puszujemy, chłopaki, bo jak przyciągać nie umiecie, to może odpychać będziecie mogli.
Shut down. Enemy has been slain.
I
Dobra, bo on agro bierze chyba.
An enemy has been slain.
Czemu on? Czemu on? On tego nie wykorzysta, bo on jest cycochem.
Wrong. I am a weapon, not some accessory.
Dobra, spuszujmy ten turet, ludzie. On by się cofał najchętniej. On już by poszedł do bazy. Załatwiliśmy killa, cofamy do bazy. Nie? Zero obiektywów. Jak już coś wyciągniecie, to wyciągajcie z tego jak najwięcej.
Die.
Zastanówcie się, czy teraz ktoś może po was przyjść. Jak zabiliście, czy możecie coś wziąć w pobliżu. Trzeba po prostu ciągle myśleć, ciągle coś robić w tej grze.
Trzeba ciągle ciapciać!
Not worthy of a power.
Oni chyba aż za bardzo ciapciają, bo zostali tam na bocie jeszcze. Dając im 40 godzin na przegrupowanie się, na rozplanowanie ataku i na surprise butt sex. Dobra, Zedzik schodzi. Może ja też zejdę.
An ally has been slain.
Mam niby ulti, on tam ma low, ten też ma low.
Has been slain. Has been
No ale zostaw to!
I am no toy.
You possess the hubris of a more fearsome weapon.
I mogę się zmienić. Pyk! I kupmy to. I z tego robimy od razu
In death, Rama now serves me.
oto.
Kill the mind, build the mind.
No to teraz się pobawimy z nimi, jak jesteśmy niebieskim żigolakiem. Aha, nie spodziewają się tej kosy. Nie spodziewają się. Te włosy.
This is as it belongs to me.
Patrzcie w ogóle, jakie to będzie wspaniałe. Tutaj jest farma. Zabieram wszystko, wszystko jest moje. Jestem w brązie. Jeśli ja tego nie wykieruję, to nikt inny tego nie zrobi. Pamiętajcie o tym. On się nie obrazi, on i tak ma 30 last hitów.
The blade of millennia exercises my will.
No, ja mam 84, on ma 30 last hitów. Jak on i tak nie zbiera last hitów, to co on ma się obrazić? Tak jakby się ktoś obraził, że zostawiacie salceson, którego i tak byście nie zjedli, bo go nie lubicie, ale go zostawiacie i ktoś chce go zjeść za was.
My writing has
I wy się obrażacie, bo mówicie, nie, to mój salceson, ale ty go nie jesz. Nieważne, to jest mój salceson. Przedstawiam ci oto mój salceson. Siema!
Kill the body, leave the body.
O Jezu, gin! Ale się wywaliłem.
down.
Myślałem, że go zabiłem, ale go nie zabiłem i dlatego już zgridowałem i go zabiłem. W sumie jakbym go nie zabił, to on by mnie i tak pewnie upolował zaraz. Patrzcie, tutaj place'y. Jak go ograł! Niesamowity! Zrób teraz Q i go podrzuć.
An ally has been slain.
A to dalej tu idzie. Zamiast już uciekać w grzyba was.
Enemy double kill.
Dziwię się, że on w ogóle Q nie używa na tych minionach, żeby go móc podrzucić, ale okej. Chyba muszę zacząć grać Yasuo w tych dywizjach, żeby ludziom pokazać, jak się gra Chińczykiem.
Ally has been slain. Enemy.
Nie umiem, ale uważam, że i tak bym to zrobił lepiej niż oni.
60 CS-ów Z, 37 CS-ów Veigar.
Sanctuary.
Widzicie tę farmę? To jest główny czynnik, przez który ludzie siedzą w brązie. Nie umieją farmić. Nie obchodzi ich to, czy mają CS-y i później wam piszą coś takiego. No, bo ja ogólnie to nie mam farmy, bo roamowałem.
This blade.
Nie. Możecie i roamować, i mieć farmę. Nie dajcie się oszukać cyganom, naprawdę. Jeśli ktoś wam coś takiego mówi, to jest cyganem. Nie można go słuchać.
My greatness has been realized.
Dobra, dlaczego idę zabić tego buffa teraz? Bo mam prawie 11 level. 11 level to jest dla nas power spike z tego względu, że mamy dobre ulti. I my jednak z tym ultem strasznie rośniemy w siłę. Dobra, teraz jest taki etap, że z tym Tiamatem to moglibyśmy szukać split pusha i zabijać te Ashe sami. Ona ma niby tę strzałę, ale myślę, że jesteśmy w stanie to ograć ultem. Zaraz się przekonamy. Zobaczcie, jest dużo osób od nas na górze. Czyli prawdopodobnie będą generować duże agro, bo teraz przeciwnicy patrzą na mapę i myślą, oho, dawajcie, idziemy defować topa.
My path cuts the bonds of the unborn.
Więc bot pozostaje odsłonięty na takiego asasyna jak my. I patrzcie, co się teraz dzieje. Siema. I widzicie? O to mi chodziło. Użyła Arrowa, jak ja wszedłem w ulti. O to mi chodziło. Dokładnie o to mi chodziło. W tym momencie Dodge Vipery nabierają nowego znaczenia.
Has been slain.
I co się teraz stało? Tamci są na górze, a my mamy wolną linię do puszowania. No bo kto do nas przyjdzie?
Every corpse a lesson
Zresztą jak jedna osoba przyjdzie, to nie jest tak źle. 50 sekund do ulti. Weźmy sobie tower. Ashe jest bez strzały, trzeba o tym pamiętać i trzeba to wykorzystać. Jeszcze jest smok, także teoretycznie jak ktoś tu przyjdzie, to możemy się wycofać i tego smoka wziąć dosyć szybko. Także jesteśmy w bardzo dobrej sytuacji.
Enemy has been slain.
Pamiętajcie, wyciągamy wnioski. Analizujemy sytuację. Analizujemy mapę. No i co nam teraz zrobi?
by the uncaring.
Jakbym miał ulti, to bym zabił tę Ashe przy tej Sorace, tak na jej oczach. No ale najpierw sobie zrobimy smoka, bo jest bardzo fajny. Brązowe smoki według mnie są najlepsze. Chociaż w tym wypadku czerwony byłby lepszy dla tej postaci. Ale uważam, że brązowy smok to jest jednak prestiż. Mamy ulti.
Kill the body, body.
Wiecie, co to znaczy? Że zaraz ta zbłąkana Ashe padnie jeszcze raz przy Sorace, bo Soraka teraz sobie powiedziała: nie, to był mój błąd, że mnie tam nie było. Teraz tam będę. No i co ja mogę powiedzieć? Na jej oczach to zrobimy i tyle.
Is as it was meant.
Ashe robi teraz golemy pewnie, co?
Przekonajmy się. Przejdźmy do niej jak koszmar znienacka.
True believers live forever.
O, czekaj.
They will die eternally.
Czekaj. Wytropię cię. Myślisz, że ściana jest dla ciebie schronieniem? Widzę tego Tryndy, ale mam to gdzieś. Patrzcie, co się dzieje.
An enemy has been slain. You have slain
Muszę stąd uciec! Nie mam cedeków!
Life
2, 1.
have been slain.
A! Dobra. Tu przez to mogłem przeskoczyć z Q, a nie wprost. Dobra, jestem głupi. Chociaż on miał E, tak, więc by przeskoczył za mną. No dobra. Strasznie się napaliłem na te asze, ale to jest tak przyjemne kogoś tak bić. O, może to Z padnie? Padł, dobra.
An ally has been slain.
No dobra, my sobie kupmy to i jeszcze chcemy być grubsi, dlatego sobie kupimy
An enemy has been slain. Killing spree.
to albo to, to też? O, korci, kurde, korci. Dobra, kupimy to. I buty.
that only served to sharpen my and
Ninja Tabi. Bo jest dużo AD u nich. Jest duża fala na bocie.
the blade of Malenia exercises my will.
Dobra, przyspieszmy trochę. Trynda zdziwiony zeskrytował.
Zed now walks in shadow.
Dobra, budujemy przewagę sobie ogólnie levelową i farmową. Widzimy, że bardzo dużo się dzieje na topie i na midzie. Także możemy zaryzykować, zwłaszcza że mamy bardzo dobry escape mechanism. Nikt do nas nie schodzi cały czas?
The Darkin is gone. Our enemies are next.
Aż dziwne. Aż dziwne.
An enemy has been slain.
No dobra, no to podchodzimy. Testujemy ich. Teraz ktoś schodzi chyba.
Ally has been slain.
Chociaż nie, dwóch na topie jest. No dobra, to bierzemy dalej, no. Jak przyjdzie jedna osoba, no to raczej jest po niej.
I bested the Darkin.
No i dobra, mamy inhibitor praktycznie otwarty. Dobra, przesadziłem.
Destroyed a turret.
Kill the mind, hold the mind, run.
No, co?
Slain.
Co?
Your team has
Czemu to mi się nie kliknęło? O Jezu, byłem bezpieczny, jakbym to zrobił, no. Dobra, zepsułem. No ale dobra, zobaczcie, co ja zrobiłem. Otworzyłem inhibitor. To jest bardzo duże. To jest jedna z największych rzeczy, jakie można w grze zrobić.
aced.
No kurde, jakby nie patrzeć. Pamiętajcie, cieszcie się z tego, co robicie. Musicie się cieszyć. Nie możecie się denerwować tą grą. To jest najważniejsze, co jest. Nie przejmować się. Dążyć do wygranej. Dążyć do zabójstwa chomika. Nie, nie poddajemy się, przecież jesteśmy najsilniejsi.
That was not
To nie jest nasza dywizja. My tu jesteśmy tylko gośćmi. Zaraz się nauczymy, zaraz stąd wyjdziemy. Spokojnie. Uspokójcie swe suty. Ja nie wiem, czemu wy nie uspokajacie sutów i później jest płacz w brązie. Moi widzowie są świetni, bo oni się uspokajają, oglądają sobie te materiały. I oni wiedzą, że nie warto rage'ować. Bo rage'uje tylko ten, kto nie potrafi sobie psychicznie z czymś poradzić.
my through the body.
A dla was? Dla was to jest tylko gra, to jest nic, nic strasznego, to jest przyjemność, żeby sobie poklikać, pociapciać. Mam nadzieję, że to wam pomoże.
Bathing my enemies in shadow.
I że takie właśnie nastawienie będziecie reprezentować.
I leave the road to the abyss.
Dobra, my chcemy sobie pobiegać teraz tutaj. Patrzcie, chodzę tutaj, bo wiem, że on tu wróci. No właśnie.
Enemy has been slain. Slain an enemy. Shut down.
Dobra, panowie, to co, podchodzimy? Come 1v1 me noobs! No nie.
The reaping begins with
Dobra, tego bota jeszcze weźmy. Podleczmy się na tym kamyczku. Każde przejście przez ścianę was leczy, pamiętajcie o tym. I teraz jak na przykład uciekacie przed kimś, tak jak ja chciałem uciec.
Destroyed an inhibitor.
Tutaj. To tutaj nie przechodzicie przez ścianę, tylko robicie Q, bo możecie przeskoczyć.
Enemy
I dopiero tutaj robicie E, jeśli już trzeba.
an enemy. Enemy double killing spree.
Dobra. Mam zaraz ulti.
Enemy has been slain.
Bathing my enemies in shadow.
The light.
Chyba leżę.
Shut down. Ace.
Nie, nie leżę. Dobra, no jest ace. Tylko teraz tak, Ashe ma pewnie strzała, nie?
The charcoal is gone. Our
No i ja się boję tej strzały, mimo wszystko, bo może mnie zabić. O, poleciała, dobra. No i widzicie, no trzeba analizować, co się może wydarzyć na polu bitwy.
Not every battle is
Jeśli wiecie, że na przykład Z ma jeszcze ulti, albo Ashe ma ulti, to musicie mieć to na uwadze, jak podchodzicie, zwłaszcza jak gracie sobie jakimś AD carry czy coś, to lepiej się wtrzymać z tyłu, poczekać, aż ktoś wyłapie to ulti na cyce i podejść dopiero wtedy. Analizujemy grę, a wiecie dlaczego? Bo gramy na spokojnie, bo nas ta gra nie rage'uje, bo to jest wszystko przyjemne. To nie jest tak, że nas ktoś bije dildosem po twarzy na żywo, że my to musimy czuć. Tylko nie, my sobie klikamy tutaj, w wirtualnym świecie. To jest wszystko przyjemne. Barona robią. Powinienem tam być, ale się zagadałem. Dobra, idę, jeszcze zdążę. Odsłonię im tutaj.
The reaping begins
Patrzcie, jak przechodzę przez ścianę, to można już wyładować, tak nawiasem, żebyście wiedzieli, jakby ktoś chciał. A dlatego mogę je ładować, że jestem niebieskim bedrynem.
I was forged by the uncaring providence of war.
On się zrobił niewidzialny gdzieś tu. Tylko pytanie, gdzie? Gdzie on jest? On gdzieś tu musi być.
An ally has been slain.
I wield the whisper of darkness.
O, tu jest. No, ale z Tryndą to ja się nie chcę bić chyba. Chciałbym go poharasować trochę.
Shut down.
You dare the shadows age.
An enemy has been slain.
Wiecie, ja go harasuję, bo ja chcę go zaraz zabić. Tylko za wcześnie chyba użyłem ulta.
Ally has been slain.
O, teraz przeskoczy za mną.
Kill the body, build the body, free the body. I am everywhere.
Legendary.
Ale slow! Aaaa! Ojej, ciężko mu uciec. No ale zobaczcie, co tu się wydarzyło w międzyczasie.
Your team has
No tak jak mówię, ta postać to nie jest taki duelista, żeby się faktycznie z kimś bić. Tylko on jednak potrzebuje trochę pokajtować, poharasować takie postaci. Najlepiej z tego W. Żeby to E trzymać, bo E to jest taki last resort tak naprawdę. No ale mimo wszystko bardzo przyjemna ta postać jest, trzeba przyznać. Jeszcze jak go zbufują, to naprawdę będzie taką kosą, że polecam. Warto sobie kupić, żeby mieć przyjemność z gry. Dobra. <clears throat> Co ja mogę kupić teraz? Może to... O, to by mi pomogło, bo to bym miał buffa do speeda.
the enemy respawning soon.
Mógłbym z tym Tryndą się bardziej mierzyć.
This is as it was meant to be.
Czemu na to nie wpadłem wcześniej? To oni chcą skończyć giereczkę już chyba. No to ja idę tam.
An enemy has been slain. Double kill. Ace.
A, koniec gry. No i dobra, tylko że... <laughs> Co?
Every corpse a lesson, every thorn the
I teraz to.
An inhibitor.
O! <laughs> Nie przeskoczyłem. No cóż! Pamiętajcie, trzeba ciapciać. Nawet z Veigarem 30 CS-ów da się wygrać. Dziękuję i do następnego.